Po co mi wspólnota?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, Święty Monitorze, ksiądz Wojtek Iwanecki.
I ksiądz Piotr Piekło. Dzisiaj chcemy odpowiedzieć na to ważne pytanie. Być może się już ktoś nad tym zastanawiał, po co w ogóle są wspólnoty w Kościele, skoro Kościół jest wspólnotą. <laughs> I o tym chcemy właśnie dzisiaj powiedzieć, bo zaczęliśmy Wielki Post i to jest czas, żeby na przykład znaleźć sobie wspólnotę. Można przyjść do daru, można przyjść na oazę do księdza Piotra, ale to nie tylko wspólnoty młodzieżowe, no właśnie za chwileczkę się do tego odniesiemy, ale zanim o tym jeszcze, to musimy powiedzieć, że mamy dzisiaj pierwszy raz kolorowe kubki na nagraniu.
Zapraszam.
Pierwszy raz chyba, jak ten.
Tak.
Kubki są ze Sztuma od Sztumu.
Sztu, sztumu? Chyba.
Już mi się Sztum kojarzy ze sztamą.
<laughs> Tak wspólnotowo.
<laughs> Po śląsku sztama. Tak, dostaliśmy je od naszej, jak się to dzisiaj mówi ładnie, Wicki, no bo to feminatywy, nie? I tak ten.
Mhm. Myślałem, że fa fanki? Fanki?
Fanki, no właśnie, yy, Ani, <laughs> może po prostu powiedzmy, dziękuję bardzo za, też za długi list.
Wicki?
Przeczytaliśmy. Będziemy się starali do niego odnieść i, i, i też odpisać, ale to daj nam jeszcze trochę czasu, bo my wolno pracujemy i nasze młyny y, mielą bardzo powoli. Ale dzięki wielkie za kubki i za wszystko to, co napisałeś, co było takie piękne.
Sprawiłaś nam wielką radość, yy, też cię to interesowało, więc e, tak, tak. Było nam bardzo, bardzo miło.
Aha, interesowało Cię, czy sprawiła nam radość.
Bo to... <laughs> Tak.
Tak, <laughs> tak, tak. E, więc y, do tematu. Po co nam wspólnota? Księże Piotrze, po co? Skoro jest Kościół. Skoro jest Kościół jest wspólnotą, to czy jeszcze muszę chodzić, nie wiem, na oazę, czy ona jest konieczna do zbawienia? Albo do daru?
No nie jest. Ale yy, Kościół jako wspólnota tak.
O nie.
I to chyba masz jakiś dobry cytat na to.
Eee. Tak, ja znalazłem taki cytat z katechizmu Kościoła katolickiego, który mówi, że wiara nie jest aktem wyizolowanym. Bardzo mi się to podoba, że to nie jest taka właśnie izolacja. Nikt nie może wierzyć sam, tak jak nie może żyć sam. Nikt sam sobie nie dał życia, tak samo nikt sam sobie nie dał wiary. Wierzący otrzyma wiarę od innych, dlatego powinien ją przekazywać innym. Każdy wierzący jest jakby ogniwem w wielkim łańcuchu wierzących. Nie? Jest taki łańcuch, tak? Nie mogę wierzyć, jeśli nie będzie mnie prowadziła wiara innych, a przez moją wiarę przyczyniam się do prowadzenia wiary innych. To trochę takie dużo tej wiary, wiary, ale ten łańcuch mi się bardzo podoba, nie? Że jesteśmy takimi ogniwami w tym, w tym łańcuchu i no gdyby nie było właśnie apostołów, następców apostołów, ich następców, nie? No to byśmy dzisiaj tutaj nie siedzieli. No to jest oczywiste, to nie jest tak, że my teraz wymyśliliśmy sobie wiarę, którą jakoś tutaj wam przedstawiamy. Absolutnie, to To jest coś, co otrzymaliśmy też od naszych rodzin, innych kapłanów, właśnie wspólnot, więc Kościół jest taką wspólnotą, która tę wiarę no, przekazuje przez, przez wieki. Więc Kościół jako wspólnota jest potrzebny do, nam do zbawienia, tak.
Mi się podoba odpowiedź Soboru Watykańskiego drugiego na pytanie, dlaczego tak jest.
Mhm.
Bodaj w Konstytucji dogmatycznej, czy duszpasterskiej, duszpasterskiej o Kościele, czytamy, że spodobało się Panu Bogu zbawić nas nie w pojedynkę, ale we wspólnocie. Mi się podoba to, że spodobało się Panu Bogu. Nie, że w dokumencie jest y, napisane, że, że nie, zastanow- nie musimy się nad tym jakoś głęboko zastanawiać, że Pan Bóg robi pewne rzeczy, dlatego że uważa, że tak ma być, tak powinno być i to jest dobre.
Mhm. Tak. I, i, I też jak patrzymy na objawienie, na Biblię, nie, to, to są jakieś osoby wybrane, ale zawsze mamy naród, nie, izraelski. Jezus nie wybrał jednego swojego następcy, nie mógł sobie, wiesz, takiego padałana zrobić, nie, jak w Gwiezdnych Wojnach i tam z nim sobie jeździć, ale dwunastu i, i jeszcze potem uczniów, więc no to była konkretna grupa ludzi, nie, konkretna właśnie no, wspólnota, tak to, tak to nazwijmy, więc od samego początku tak to funkcjonowało, więc tak, wspólnota jest nam potrzebna do zbawienia Kościoła.
I piękne jest to, że w tych wspólnotach właśnie byli wszyscy, to znaczy, no nie wszyscy, że tak, nie cały świat, ale, ale że tam każdy się może odnaleźć, nie?
Nie cały świat, ale...
Że w kościele czy we wspólnotach każdy się może odnaleźć, to znaczy byli też ludzie grzeszni, są ludzie grzeszni, słabi, ludzie, którzy, nie wiem, Judasz, który zdradził Pana Jezusa, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
Że, że Piotr się za...
No Piotr się zaparł, nie? Tam każdy miał też swoje za uszami, nie?
No tak, swoje za uszami, ale to nie, że to nie jest jakaś wyidealizowana, że teraz wybieram sobie tylko najładniejsze dziewczyny, nie, i robię zakon, nie, jakiś, no nie wiem, pomyślałem.
Oh yeah. E, tak zwracając do treści, to jeszcze taki fun fact, że katolicki to znaczy powszechny. I dziś, dzisiaj się nam strasznie Kościół kojarzy z takim pewnym zamknięciem, pewnymi wartościami, które być może nas oddzielają od innych.
Właśnie.
No też trochę może <laughs> zawsze tak było, ale, ale pierwotnie właśnie ta powszechność była takim dużym znakiem, nie? Że byli mężczyźni, kobiety, niewolnicy, wolni, poganie, Żydzi, że to było coś takiego szokującego dwa tysiące lat temu.
Mhm.
Naprawdę, to nie? To, to, że wiesz, mój pan przychodzi ze swoim niewolnikiem teraz, nie?
Że nie, że ekskluzywizm właśnie, czyli powszechność. Mhm.
Znaczy ze mną, ze swoim niewolnikiem na przykład, nie?
Mhm.
Na, na, na Eucharystię, nie? No to, to wiesz, no to nie było czegoś takiego, to inne religie, gdzieś tam porządek społeczny się trochę tak wywrócił przez to, nie?
Tak.
Więc tutaj warto też o tym powiedzieć, że, że, że od samego początku właśnie ta powszechność, oczywiście ci, którzy chcieli uwierzyć w Chrystusa i tak dalej, i tak dalej, ale każdy, kto chciał, to mógł.
Mhm.
Nie? To nie było tylko dla Żydów, albo tylko dla Greków, albo tylko dla bogatych, albo tylko dla biednych. Nie, dla... Dla wszystkich.
Dobra, no to pytanie, to, to po co w takim razie te małe wspólnoty? Jak taki jest piękny, cudowny kościół, znaczy piękny, cudowny w tym wymiarze takim, no, powszechnym, no to, to dlaczego takie małe wspólnoty?
Tak. Powszechnym. Ja mam taką, taką myśl, bo ty powiesz potem może o jakichś tam plusach, minusach, a ja taką myśl ogólną tylko rzucę, że Jak właśnie te dwa tysiące lat temu to było takie naturalne, że te wspólnoty chrześcijańskie były malutkie, był tam jakiś apostoł, tak, założył, wiesz, jakąś wspólnotę, e, zbierali się gdzieś tam po domach i tak dalej, i tak dalej, więc znali się między sobą, świat był pogański, oni się gdzieś tam trzymali razem. No później to się zaczęło zmieniać, nie? I tu cała historia, wiadomo, e, i doszliśmy do takiego momentu, że no, w pewnym sensie Europa, a nawet może cały świat, taki znany ludziom Europy, <laughs> tam zachodu, no był chrześcijański, no i to się znowu teraz zaczęło zmieniać, ale mamy takie przeświadczenie w Polsce, że no, z jednej strony wszyscy są katolikami, tak teoretycznie, czy tam dziewięćdziesiąt procent, czy tam osiemdziesiąt procent, czy ile tam jest osób się podaje, natomiast tak naprawdę, no właśnie, nie, kto tym katolikiem jest i, i, i to jest, to jest takie nowe wyzwanie, tego nie było, myślę, pierwotnie, że, że po prostu wychodząc na ulicę, no teoretycznie jestem w takim kraju, gdzie no nikogo, wszyscy już słyszeli o Jezusie, nie, że to nie jest coś nowego w ogóle teraz, nie, w Polsce nam, to, to, to nikogo nie zaskoczy tym, że teraz powiem, że był Pan Jezus, nie wiem, zbawił cię na krzyżu, nie, nie może ktoś tego nie przeżył, ale słyszeć to gdzieś tam, wiesz, musiał usłyszeć, nie, więc teraz w tym całym morzu ludzi potrzebujemy się znaleźć i jakoś tak zjednoczyć i stworzyć znowu takie wspólnoty ludzi, którzy, nie chcę powiedzieć, że naprawdę są katolikami, ale którzy, bo, dla których to jest coś na, bardzo istotnego i bardzo, bardzo, bardzo ważnego. Czasami wystarczy niedzielna Eucharystia, ale czasami właśnie trzeba zrobić krok dalej yy, i wejść do jakiejś takiej mniejszej wspólnoty.
Potrzebujemy yy, właśnie, żeby, żeby odnaleźć głębię swojej wiary, tej wspólnoty, ale też myślę, że ten świat potrzebuje, nie?
Mhm.
Szczególnie u nas w naszej ojczyźnie yy, ludzie potrzebują też, znaczy potrzebują, może to nie jest jakaś taka uświadomiona potrzeba, ale yy, potrzebują yy, takiego świadectwa właśnie, nie? Że, no bo tak, no, katolikami jest yy, praktycznie każdy, ale ja bym chciał widzieć, kim tak naprawdę są ci katolicy, nie?
Mhm.
Więc patrząc teraz na tak małe wspólnoty, my jesteśmy takim znakiem, świadkiem, nie?
Mhm.
To, to jesteśmy my, nie?
Mhm.
No, nie, nie wstydzimy się na przykład powiedzieć o tym, że jesteśmy e, wierzącymi ludźmi w Kościele.
To jest straszne, nie? Że na przykład w pracy się możesz tego wstydzić, <laughs> nie? Czy tam na studiach, no to, to jest normalne, że, że ktoś może powiedzieć, no nie będę w ogóle o wierze, o wierze mówił, no bo to nie tak. Ale we wspólnocie to już, ponieważ wiemy, że to nas łączy, no to możemy być w tym naturalnie, nie? Jest nam, jest nam prościej. Jakie jeszcze ma yy, takie no, plusy? Dlaczego jeszcze ludzie przychodzą do wspólnot? Po co jeszcze są wspólnoty?
Czyli ja myślę, że jest taką odpowiedzią na problem samotności, nie? Takiego osamotnienia, że w tym świecie właśnie takim współczesnym z jednej strony mamy tak bardzo, jesteśmy w, w kontakcie, ale pytanie, czy jesteśmy w relacji, nie?
Mhm. Tak.
Mamy tyle sposobów do kontaktowania się, ale czy do budowania więzi, nie? Czy te, te sposoby są dobre, żeby budować więź.
Mhm.
Więc jest jakąś odpowiedzią na, na problem samotności, takiego osamotnienia Kościół. I dla mnie, ja też tak odkryłem Niesamowity dar właśnie wspólnoty, w moim przypadku wspólnoty oazowej, jako młody chłopak trafiłem, pierwsza wspólnota taka, taka kościelna i, i jestem jej wierny do, do dzisiaj.
Mhm. Tak. No to widzisz, to moja to było ruch Focolare w ogóle, pierwsza wspólnota, no, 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 no tata, tata nas tam woził, ale potem ministranci, potem oaza, no więc tak tych wspólnot było więcej.
<laughs> Tak? O. Mhm.
Ja jeszcze myślę, że właśnie takie duszpasterstwo akademickie, czy te wspólnoty, te ruchy, które wymienia, wymienia, wymieniamy tutaj, no też na pewno w takich miejscach gdzieś człowiek jest nastawiony na to, że się też dowie więcej o Bogu, nie? Że znajdzie, wiesz, jak, jakichś ludzi, którzy wierzą, a też pozna wiarę głębiej i bardziej, nie? Na przykład, nie wiem, w, tam w szkole nie uważał, albo miał słabego katechetę, albo jedno i drugie, albo co nie, bo to różnie bywa. A teraz na przykład sam chce i idzie w takie miejsce, no po co? No czasem właśnie po to, że potrzebuje relacji, wsparcia i tak dalej, a czasem, no jedno i drugie, czasem też, nie? Na przykład chce się czegoś więcej dowiedzieć. Nie? I teraz, wiesz, będąc, nie wiem, przeszukując internet, no to wiadomo, że to jest taka wiedza z YouTube'a, ale tam jest, nie wiem, katecheza dla dorosłych, dajmy na to, nie? Może jeszcze gdzieś takie rzeczy są. Albo właśnie jakieś duszpasterstwo, nie wiem, akademickie, czy jakieś dla osób dorosłych, tak? Jakaś oaza dorosłych. No i teraz dowiaduję się więcej, nie? I wiesz, i też przez to ta moja wiara dla mnie, jak przyszedłem na tę wspólnotę, staje się taka poważniejsza, nie? To jest tak jak, wiesz, możesz sobie ćwiczyć samemu w domu, nie? Tam jakieś pompki robić i tak dalej, ale jak się zapiszesz do klubu, albo z kumplami, nie wiem, będziesz tam jeździł, wiesz, masz trenera, personal coach, albo wiesz, jeździsz sobie na rowerze, ale jeździsz teraz w grupie już, nie, kolarskiej, się umawiacie na daną, to nie opuścisz tego treningu, bo jeszcze jesteście umówieni, nie?
I masz trenera personalnego jeszcze, to o. Mhm. Mhm. Mhm.
Bo wiesz, macie wyrobić tam, nie, jak do jakiejś tam grupy już się zakwalifikowałeś, tam średnio zaawansowanej, niższej, no, wiesz, no to, to cię jakoś mobilizuje i tutaj myślę też jest podobnie, nie, że ta wiara dla ciebie y, też więcej znaczy, nie, ma taką wartość, no jednak tam chodzę, nie, jest to dla mnie coś ważnego, to tak bym nie poświęcił tych tam dwóch czy trzech godzin, no.
No i to jest jeszcze taka przestrzeń y, znalezienia ludzi z pasją. Nie? Że ja tak miałem, że no widziałem wiarę moich rodziców, czułem, że coś w tym jest, bo mam dobrych, kochanych rodziców, ale no, no to, ta różnica pokoleń, nie, jednak, no to są, to są dziadki, oni tak wierzą, wierzą tak bardziej tak, tak, tak tradycyjnie, nie, więc, yy, więc sobie pomyślałem, że chcę spotkać ludzi, którzy, nie, czy, czy da się po prostu mieć, nie wiem, ja wtedy miałem z piętnaście lat, czy da się mieć piętnaście osiemnaście lat i, i wierzyć w Pana Boga, nie?
Mm. No tak.
Chciałem takich ludzi, którzy, którzy będą podobni do mnie i będą, i będą wierzyć, no i
Ja myślę, że to jest częsty dylemat ludzi młodych, nie? To, to możecie napisać w komentarzach, że no, no właśnie, czy jest jeszcze ktoś inny, nie? Jak w klasie nikt nie wierzy, tylko ja na przykład, albo nikt inny się tego też nie przyznaje, bo wszyscy są, nie? Wiesz, cicho i tak dalej. No to, to masz takie poczucie, że no tylko moi rodzice mnie tam cisną do tego kościoła i w ogóle, a to jest bez sensu, nie? A jak się spotka innych, no to jest takie, a nie, nie jestem sam na świecie, nie? Który tam, wiesz, nie wiem, chce czytać Pismo Święte, albo idzie do kościoła, albo wyznaje jakieś tam konkretne wartości, nie? Że to, że to też jest potrzebne i to daje taką siłę, nie? Takiego powera, wiesz, jak był Światowy Dni Młodzieży na przykład, nie? Oczywiście to jest taki power, który potem może opaść i nic z tego nie, też dużo nie zostanie, ale zawsze coś tam Wiesz, jest, nie? Na tej fali, ja na przykład znam też takie osoby, które na takich, na takich falach gdzieś tam się nawróciły i zostały, nie?
Hmm?
To, to może nie są jakieś dziesiątki tysięcy ludzi, <laughs> ale wiesz, ale pojedyncze jednostki tak, no więc
No ja znam osoby, które po Światowych Dniach Młodzieży szukały wspólnoty i znalazły wspólnotę i dalej są w tych wspólnotach, jakby rozwijają swoją wiarę, idą, idą nie?
tak.
Nie, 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 po, nie pozwoliły temu zapałowi jakby osłabnąć właśnie dla, przez to, że znalazły wspólnotę i, i się w niej odnalazły.
Mhm.
A jakieś minusy wspólnot?
No właśnie, to, to ja też chciałem przejść do minusów. No tak na koniec, ja, no to, to jest to porównanie do rodziny, nie? Takie się nasuwa, że w rodzinie, rodzina jest piękna i fantastyczna i bardzo wiele nam daje, ale może być też patologiczna. To samo może być we wspólnocie. Może być piękna i fantastyczna, a może być, wiesz, zajechana przez, przez ludzi jakichś toksycznych, słabych, dziwnych, yy, upierdliwych zwyczajnie, fanatycznych, no różnych, więc to na pewno jest, jest też takie zagrożenie, także w, w wspólnotach kościelnych jak najbardziej trzeba tutaj być bardzo czujnym, takim krytycznym, żeby, żeby też je dostrzegać, też reagować w porę, jeżeli już nie mówię o jakichś tam takich skrajnych, wiesz, przestępstwach, nie wiem, <laughs> no to to w ogóle, no też w ramach odpowiedzialności za Kościół powinniśmy od razu podjąć jakąś taką konkretną reakcję, nie? Jeżeli widzimy, że coś złego naprawdę się, się dzieje w jakiejś, jakiejś wspólnocie.
No ale też nie wiem, czy jako minus, bo też i plus, i minus. E, wspólnoty są różne i są kierowane do różnych osób. Różni ludzie je zakładali też, e, odkrywając jakiś charyzmat i na różne rzeczy w wierze, czy w byciu w ogóle ze sobą razem e, stawiali akcenty.
Mhm.
No i czasami może być po prostu tak, że, że nam jakiś charyzmat, czyli jakiś typ wspólnoty nie, nie, nie pasuje i nie każdy musi chodzić na oazę.
Tak.
Młody człowiek, można wybrać no, duszpasterstwo akademickie na przykład.
Nie każdy. Tak.
No.
No a można nie pójść nigdzie, no bo wystarczająca jest ta wspólnota Kościoła i też dobrze, i to też jest twoja droga i, e, i
Znaczy, chociaż ja czasami sobie myślę, że na pewnym etapie rozwoju, jeżeli chcemy iść głębiej, to, to powinniśmy poszukać czegoś, bo to jest takie naturalne, ludzkie, ale to, to jest, nie?
to trzeba. Ja myślę, że za, dużo zależy, bo, bo czasami wystarczy, że mam kilku ziomków, z którymi, nie wiem, potrafię rozmawiać na takie tematy i to też jest wspólnota, tylko się nie nazywa, nie ma jakiejś, wiesz, hierarchii, instytucji, nie.
Mhm. To... No Ania nam to napisała właśnie, bo przed odcinkiem czytałem list, właśnie nam napisała, że jest wspólnota Świętego Monitora, że to też jest wspólnota i komuś.
Świętego Monitora. Jesteście naszą wspólnotą.
No właśnie, a też mamy patronów przecież i są osoby, które czują się bardziej, bardziej, bardziej związane i, i, i zapraszamy serdecznie.
Modlą się za nas. Tak jest.
Można gdzieś znaleźć, gdzieś podlinkujemy też adres, pod który można napisać, jak chcecie czegoś więcej od tej naszej wspólnoty.
Tak jest. Skoro o tej modlitwie już powiedziałeś, no to na koniec tego odcinka czas na jego patrona.
A patronem dzisiejszego odcinka jest błogosławiony Pier Giorgio Frassati. E, młody chłopak żył we Włoszech na początku dwudziestego wieku, zmarł w wieku dwudziestu czterech lat, e, pochodził z arystokratycznej rodziny, e, był głęboko religijnym człowiekiem, dobrze wykształconym, szukającym też odpowiedzi na, na wiele pytań i pragnącym wspólnoty. I założył Towarzystwo Ciemnych Typów, wspólnotę, która trwa też yy, obecnie u nas tutaj w Polsce można znaleźć grupy ludzi, którzy modlą się za siebie i realizują jedną z pasji swojego założyciela, czyli chodzenie po górach.
Pozdrawiamy.
To też łączy ciemne typy. Więc pozdrawiamy serdecznie, a przez wstawiennictwo błogosławionego dzisiejszego pomódlmy się o to, żebyśmy potrafili odnaleźć wspólnotę, w której będzie nam dobrze i w której znajdziemy Pana Boga. Błogosławiony Piotrze Jerzy Frassati.
Módl się za nami.
Życzymy Wam, żeby Wasze monitory były święte.
I całe wasze życie. Amen.